Witam Was w kolejnym odcinku kursu programowania w PHP. Porozmawiamy sobie o operatorach porównania. No i tak, <clears throat> mam tutaj dwie zmienne. Jedna ma wartość 5, druga ma wartość 10. No i sobie teraz zobaczymy, jakie są te operatory porównania. Czyli na początku porównujemy, czy zmienna A ma taką samą wartość jak zmienna B. No i nie ma, więc tutaj dostajemy false. No i znowu patrzymy, czy zmienna A jest identyczna jak B. No i co znaczy, że jest identyczna? Bo możemy mieć na przykład zmienną C, która ma tutaj 5 i możemy mieć zmienną D, która ma tutaj ma 5. No i gdybyśmy to porównali tym operatorem, dostalibyśmy, że są równe, a gdybyśmy porównali tym operatorem, wyszłoby nam, że nie są równe, ponieważ to jest litera, a to jest cyfra. No i dobrze, patrzymy dalej. Czy nie są równe? No i dostaliśmy 1, czyli true, bo te zmienne nie są równe. Potem sprawdzamy, czy są identyczne. No i znowu dostaliśmy true, bo nie są identyczne. No i znowu sprawdzamy, czy są. No i dostajemy znowu true, bo są nierówne. No i czy A jest mniejsze od B, dostajemy true, bo A jest mniejsze od B, 5 jest mniejsze od 10. Czy jest A większe od B, czyli czy jest 5 większe od 10, dostajemy false, bo oczywiście nie jest. No i znowu patrzymy, czy A jest mniejsze lub równe, no i dostajemy 1. I patrzymy, czy 5 jest większe lub równe 10, no i dostajemy false. To tyle, co chciałem Wam powiedzieć w tym odcinku. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału.